Dziewczyny, szukacie wygodnej kurtki skórzanej? Mam dla Was świetną propozycję. Rebelhorn Siena Lady to idealny wybór dla kobiet, które chcą łączyć styl i komfort podczas jazdy miejskiej. Najważniejszą cechą kurtki Siena Lady jest jej wyjątkowe dopasowanie. Dzięki panelom four-way stretch kurtka idealnie przylega do ciała, nie krępując ruchów. Elastyczne wstawki sprawiają, że noszenie jej jest niezwykle wygodne, niezależnie od pozycji na motocyklu. Wykonana z wysokiej jakości skóry bydlęcej i elastycznego materiału, kurtka jest trwała i odporna na ścieranie. Centralny panel wentylacyjny ukryty pod górnym zamkiem zapewnia optymalną cyrkulację powietrza, co jest szczególnie ważne w cieplejsze dni. Rebelhorn Siena Lady ma również kilka praktycznych rozwiązań. Krótki zamek umożliwia spięcie kurtki z dżinsami, a zamki na rękawach ułatwiają jej zdejmowanie i zakładanie. Miękkie neoprenowe wykończenie kołnierza zwiększa komfort noszenia. Na pokładzie znalazły się oczywiście także ochraniacze poziomu drugiego na łokcie i barki oraz miejsce na ochraniacz pleców, ten jednak należy dokupić osobno. Nieskromnie przewiduję, że będzie to hit. Sprawdźcie więc koniecznie tę pozycję w Waszych ulubionych sklepach sieci Dobre Sklepy Motocyklowe.